To już nasze kolejne spotkanie z krajem z Półwyspu Apenińskiego. Mieliśmy już włoską kawę, mieliśmy włoskie makarony, teraz będzie coś o winie, no bo wszystkim chyba kojarzy się kuchnia włoska przede wszystkim z makaronami, ale również z winem. Kilka słów powiemy tutaj, czym się charakteryzuje wino włoskie, bo to jest bardzo, bardzo ważne, ale także z czym je łączyć, do czego pasuje, do których potraw, bo nie ukrywając, wino włoskie pasuje też do kuchni polskiej. Przede wszystkim, jak powiedzieliśmy w poprzednim odcinku, Włochy są bardzo, bardzo podzielone. Co region to inna charakterystyka, jeśli chodzi również o wino. Te wina, które są na południu kraju, są bardziej owocowe. Charakteryzują się tym, że są bardzo spieczone od słońca owoce, więc w tym momencie dają takie bardzo wyraziste wino. Jeśli chodzi o północ, te wina są subtelniejsze, delikatniejsze. Tu akurat mamy wina z Veneto, czyli to jest region około Wenecji. Te wina są bardzo delikatne, mają wysoką kwasowość i delikatne nuty owoców tropikalnych, można powiedzieć. Natomiast też mamy wina z południowych krańców. Tutaj te wina charakteryzują się tym, że są bardzo, bardzo skoncentrowane, jeśli chodzi o owoce na palecie. Co jest najważniejsze w winach włoskich, to to, że mają wysoką kwasowość. Nie znaczy to, że wina są kwaśne. No przede wszystkim znaczy tyle, że będziemy czuć takie lekkie tutaj na śliniankach takie uczucie wodnistości, powiedzmy, bo po prostu nasze ślinianki pracują wtedy intensywniej. Dzięki temu wszystkie dania, które są tłuste, czyli na przykład właśnie z kuchni polskiej, będą świetnie pasowały do tego rodzaju win. Tak samo jeśli chodzi o makarony, tutaj świetnie będzie się w tym momencie to wino wpisywało. Co do białych win, te białe wina charakteryzują się tym, że są bardzo delikatne, natomiast jeśli chodzi o wina czerwone, powodują to, że są dość ciężkimi winami. Natomiast szczepy, które są tam uprawiane, powodują, że te wina będą świetnie pasowały do makaronów z pomidorami, z sosem pomidorowym lub na przykład różnego rodzaju pieczeni.